Wróciliśmy do, do gry po prawie trzytygodniowej przerwie, spowodowanej też, wiadomo, efektem pandemii, która nas, powiedzmy, w jakimś stopniu dotknęła. Wiadomo, że, że po drodze mieliśmy różne takie elementy i treningowe, i, i, i też mentalne powrotu do wybudowania, do powrotu na boisko. Na tym się skupialiśmy, ale dotarliśmy właśnie do meczu z Widzewem. Też skupiliśmy uwagę na, na analizie tego rywala i bynajmniej yy, ja zauważyłem, że w Widzewie w stosunku gdzieś tam do ostatniego spotkania yy, nastąpił progres. Może, może ten zespół się nie wyzbył, powiedzmy, błędów, ale pokazał też, yy, gdzie jest jego mocna broń i gdzie może być yy, groźny. Dla nas w jakimś stopniu ten mecz stanowił no, niepewność, tak? Tutaj z niecierpliwością czekaliśmy właśnie do tego spotkania, żeby po dłuższym czasie wyjść na boisko i udowodnić na nowo swoją wartość na boisku. Mówię o drużynie jako całości też, ale pojedynczych zawodnikach. Myślę, że ocena meczu, tak jak, jak powiedzmy, kiedy są momenty gdzieś takich dobrych spotkań, wygrywania meczy i rzeczywiście przychodzę na konferencję i, i jestem w stanie powiedzieć, że wszystko się świetnie układało, to tak rzeczywiście staram się tak mówić. Dzisiaj powiem tak, jak to wyglądało. No, pierwsza połowa na pewno dla Widzewa. Mieliśmy takie założenia na pierwszą połowę, żeby, bo zdawaliśmy sobie sprawę, że Widzew będzie szukał takiej gry ofensywnej, będzie szukał tego wysokiego pressingu, szczególnie, że, że w pierwszej połowie ten, ta energia, ich to przygotowanie fizyczne będzie gdzieś tam widoczne. Ale chciałem przede wszystkim, oczekiwałem od mojego zespołu, że odnajdziemy się w tych momentach, kiedy tą piłkę odbierzemy, nie tylko w fazie kontry, ale chciałem też, liczyłem na to, że będziemy rozgrywać momenty ataku pozycyjnego. Niestety nie udało się i ta połowa gdzieś tam nam uciekała. Yy, Tutaj myślę, że na wysokości zadania stanęło to, co gdzieś wypracowaliśmy, czyli taka solidna defensywa, która sobie też radzi w takich bardzo trudnych, skrajnych momentach, kiedy coś się tam nie układa, zaciera i to pozwoliło nam przetrwać te trudniejsze momenty pierwszej połowy, chociaż w tej niezbyt takiej no, dobrej dla nas połowie mieliśmy dwie dogodne sytuacje, bo po stałym fragmencie Tomek Midzierski uderzał tam z, powiedzmy z piątego metra, czy też, czy też tam element taki, można kontry, bardziej chyba obrońcy Widzewa bodajże zgubili środkowi piłkę, Bartek Śpiączka gdzieś wyprowadzał piłkę w pole karne i taki chyba niezbyt precyzyjny oddał strzał, gdzie bramkarz Widzewa nie miał chyba kłopotów ze złapaniem. W przerwie zdawaliśmy sobie sprawę, że, że jednak ten mecz będzie trudniejszy niż się wydawało.
I dokonywaliśmy korekt w ustawieniu, w nastawieniu i, no i przede wszystkim mówiliśmy o tym, że musimy odnaleźć się w grze ofensywnej. Moim zdaniem to przyniosło zamierzony efekt w postaci tego, że mecz się wyrównał. Nie chcę tu powiedzieć, że zdominowaliśmy my jako Górnik Łęczna tą drugą połowę. Doprowadziliśmy do tego, że mecz był wyrównany i wydaje mi się, mecz wyglądał w ten sposób, że no, prawdopodobnie która drużyna zdobyłaby tą bramkę, to to spotkanie by wygrała. Ja, jeżeli mogę ocenić swój zespół, to, to na pewno, na pewno graliśmy właśnie troszkę lepiej w piłkę. Stworzyliśmy, powiedzmy, takie sytuacje, podanie Marcina Stromeckiego do, do Śpiączki strzał, czy, czy wejście później na zmianę Bartka Kalinkowskiego, gdzie, gdzie Mleczko wybijał po strzale, po strzale za pola karnego piłkę yy, na rzut rożny. Także tutaj też cały czas szukając tej swojej szansy, tak mówię, w tej wyrównanej drugiej połowie musieliśmy cały czas zwracać uwagę na defensywę, a tym bardziej musieliśmy zwrócić uwagę w momencie, kiedy no, troszkę nieodpowiedzialnie zachował się Sergiej Krykun, trzeba to nazwać po imieniu, nieodpowiedzialne zachowanie, czerwona kartka, która osłabiła zespół na ostatnie dziesięć minut, która eliminuje jego z następnych dwóch spotkań, także na pewno nie będę tolerował jako trener takich zachowań. I tutaj już musieliśmy się skupić na remisie, chociaż gdzieś ten jakiś fragment, yy, stały fragment gry w końcówce był, ale tutaj muszę uszanować ten punkt z pozycji tego, jak dzisiaj zagrał Widzew w pierwszej połowie. My też, wracając po tej dłuższej przerwie, musimy zaakceptować ten punkt, wydobyć z tego meczu to, co, to, co dobre, to, co, to, co przeanalizować, no, wypuklić też co, co byśmy chcieli poprawić, chociaż to za dużo czasu nie ma, bo w środę gramy już z Arką Gdynia. No i skupić się na następnym spotkaniu. Dopisujemy ten punkt i, i, i jak to się mówi, patrzymy do przodu, myślimy do przodu.